Dla jednych to jest hobby, innych całe życie. Oddajesz swoje serce, by coś robić znakomicie. Czy w to uwierzycie, czy też nie? Nigdy nie wątp w siebie, bo upadniesz, będzie źle.
Boks i siłownia, zawsze na sportowo. Rób to, co kochasz i dotrzymuj każde słowo. Wyrzucaj każdą złość, tylko na treningu. Nigdy nie poddawaj się, sto procent na sparingu. Tak to w życiu bywa, raz lepiej, raz gorzej. Miej obrany cel, by się wiodło prościej. Dla innych to żałosne, nigdy się nie przejmuj. Oni są bez pasji i daleko w cieniu.
Dzień dobry Państwu. Bardzo mi miło wszystkich gościć i przywitać prawdziwego przyjaciela jaworznickiego sportu, pana prezydenta Łukasza Kolarczyka. Witam wszystkie dzieci, które swoim trudem, swoim codziennym treningiem będą kiedyś naprawdę znakomitymi zawodnikami. Dzisiaj się odbędzie ślubowanie tutaj naszych piłkarzy. Witam wszystkich rodziców, witam naszych przeciwników dzisiaj i wszystkich zgromadzonych, którzy trzymają kciuki za Wiktorię. I teraz poproszę i oddam głos prezydentowi, który odczyta tekst ślubowania.
Dzień dobry Państwu. Dzień dobry dzieci. Jeszcze się widzę układacie. Chwileczkę zaczekamy. Bardzo dziękuję Panie Prezesie za tą zapowiedź i za zaproszenie. W imieniu swoim jako zastępcy prezydenta, jak i prezydenta Pawła Sieberta. Duży nacisk kładziemy na rozwój dzieci. Cieszę się, że ta szkółka Wiktorii Jaworzno tak mocno nam się rozrosła w ostatnich latach. Wielka zasługa tutaj osób, które pracują na co dzień w klubie, rodziców, którzy... Brawo, tak, słyszałem. Brawo dla osób, które pracują w klubie Victoria Jaworzno. Oczywiście wspieramy każdą dobrą inicjatywę. Mamy też ciekawy swój projekt jako Jaworznicka Dziecięca Liga Mistrzów. Startujemy z drugą edycją w październiku. Kolejne roczniki wchodzą. Mam nadzieję, że projekt będzie kontynuowany, rozwijany. Wiem na przykład, że inne miasta nas obserwują i chcą coś takiego u siebie wprowadzić. Także dodatkowa motywacja. Drodzy, czy jesteśmy gotowi do ślubowania? Tak. Ślubowanie piłkarzy Wiktorii Jaworzno. My, młode piłkarki i młodzi piłkarze Wiktorii Jaworzno, ślubujemy.
I piłkarki Victorii Jaworzno. Ślubujemy. Dobrze, będzie krótko. Dbać o dobre imię klubu. Dbać o dobre imię klubu. Kolegów, pracowników
Pracowników
i wszystkich osób związanych z Victorią Jaworzno.
Związanych z Victorią Jaworzno.
Przestrzegać zasad
Przestrzegać zasad
szlachetnej rywalizacji
szlachetnej rywalizacji
oraz postępować
oraz postępować
zgodnie z duchem fair play. Fair play. W każdym czasie i miejscu. Pięknie. Być przykładem dla koleżanek i kolegów. Wykonywać polecenia trenerów, sędziów i organizatorów imprez, w których będziemy brali udział. Godnie reprezentować nasz klub na boisku, w domu, w szkole i w każdym innym miejscu. Godnie reprezentować Victorię Jaworzno oraz nasze miasto w zawodach krajowych i międzynarodowych. Ciągle podnosić swoje umiejętności i dążyć do gry w pierwszym zespole Victorii Jaworzno. Wiktorio, ślubujemy. Brawa dla młodych zawodników.